Siema, z tej strony <clears throat> moja i dzisiaj pociśniemy sobie bekę z takich młodszych youtuberów. Jakby co, ten filmik <clears throat> nie ma na celu obrazić innych. Jest w celach humorystycznych, więc nie bierzcie tego na poważnie i nie hejtujcie mnie w komentarzach. I bardzo fajnie przyjął się filmik, który w ogóle nie był fajny. No, może mi się nie podobał. Pokażę wam go. Ten. 28 wyświetleń. Na razie mój najlepszy filmik. A jakość to była że tak powiem, do pupy. No i pomóżcie mi też z jakością filmów, bo ja nie wiem, jak to ustawić, bo maksymalnie 360. Chciałbym, żeby była lepsza. Właśnie wstawiłem przed chwilą ten, tutaj macie link.
No, są tu wszystkie postacie, które możecie dropnąć, na przykład otwieracie, kupujecie Brawlboxa i tu jest wam postać.
Tutaj nie ma linku, sorry, to jest link tutaj, właśnie klikacie w to niebieskie.
Tylko wam powiem, <clears throat> jak wejdziecie w sklep i
Napiszcie w komentarzach, czy brać taką serię, czy tego. Czy Fortnite znowu, ale to już inny temat. To jest moje intro. No, więc to i pociśniemy sobie teraz lekką bekę. Napiszmy sobie jakiś Maciej. Jakiś Maciej. Taki, no nie wiem, o, jakiś Adamowski jest. Lol. <laughs> Dobra, ciśniemy z tego bekę. Stickman kill. Lifehacki. No zobaczymy te lifehacki. Tyle są wyświetleń, co mój sobie... A nie, 32.
No hej, cześć, witajcie, dzisiaj jestem ja.
Ma on, Maciej ma 17 subów, ja mam jednego. Ale co mi tam?
Chyba było do góry.
Dobra.
Hello, z tej strony ja. Jest i jeszcze pracuję nad nazwą, z kim jestem. Siema. Tak jak pamiętacie, z jednego chyba ekstremalnego chowanego. Nie wiem, czy pamiętacie, czy był na nagraniu. Ale wiecie co?
Pod tym
Dobra, wstęp ma średni, bo nazwy nie ma, intro nie mam. Więc jeszcze zobaczymy.
berkiem nie było zbyt dużo łapek, bo było tam 0 łapek, tylko ja sam siebie zasubskrybowałem, a dzisiaj będziemy się strzelać, będziemy biegli w jakieś różne strony, tam, tam, tam lub za blok.
A po co ci w ogóle ten karabin? By the way.
Dobra, sorry. I będziemy właśnie ten.
Sorki,
Sobie tam coś szepczą, nie? Ciekawe co. Bardzo jestem ciekawy.
bo ja mogę chwilę tu być, jak moja mama przyjedzie, to pójdziemy, będziemy chodzić
Kogo to obchodzi, że jak twoja mama przyjdzie, to będziesz musiał iść. To się później mu powie.
tam, tam i tam, okej?
Okej.
Gdzie ten śmiesznie nazywa, jak
Nie, nie.
Ty weź się.
No nie, jeszcze nie wiem, jak się robi live'y, ale
Nie wiesz? Na duszy zalogowujesz się, albo nie na duszy, że jesteś zalogowany?
Live się robi tak. Dla was też poradnik. Tu się wchodzi na swoje tego. Twój kanał. Tu się ma. No. Te i transmituj na żywo. To jest cała filozofia.
dobra, będziemy się strzelać, szukać, strzelać się. I kto wygra kilka rund, to kilka rund?
Tak jest teraz.
Nie wiem, przeważnie 3, 4.
To wygrywa Lizaka. Wygrywa Lizaka.
Wygrywa Lizaka z kiosku.
<laughs> Lizaka. Z kiosku, Jezu, to ja pójdę sobie po prostu z kiosku, kupię za 60 groszy lizaka. A, dobra. No, nieważne.
Nie, nie wygrywa Lizaka, po prostu całą rundę i będzie ogłoszony najlepszy zwycięzcą kanału.
Zwycięzcą kanału to może być Top Donator. Ale nie wnikam.
Moich challenge'y.
Na challenge.
A dawaj bawimy się w challenge. Challenge! Dawajcie. Dawaj w challenge dzisiaj. Challenge.
Ale też ten, kto przegra jakieś challenge, będzie musiał być zastrzelony z którejś broni.
Dobra, wyzwanie robimy Nikodemowi wyzwanie, on się zemści na mnie. Dobra, robimy mu wyzwania. Mogę ci zrobić wyzwanie, Nikoś?
Weź, nie mów, nie nazywaj mnie tak, bo widzowie będą ten.
Dobra, brzydzę się tego oglądać. Pierwsza beka. No, tyle mogę powiedzieć. Więc łapkujcie. Nie będę tak często mówił. Po prostu łapkujcie, jak chcecie ocenić ten film, łapką w dół albo w górę.
Zasubskrybujcie dla większego zasięgu i widzimy się w następnym materiale. Cześć!